Proszę Państwa, ja jestem tutaj mm, przy rondzie w Kryspinowie, przy obwodnicy koło wjazdu na y, autostradę. Prawda, proszę Państwa? Śnieg sypie dalej ostro, prawda? Chyba nawet teraz się trochę wzmógł. Bo przedtem chyba był front ciepły, teraz jest front chłodny. Proszę Państwa, śniegu jest bardzo dużo. Ja nie pamiętam od kilkudziesięciu lat, proszę bardzo, jak daleko wchodzi parasolka. Od kilkudziesięciu lat nie pamiętam tak dużych opadach, opadów śniegu w Krakowie i, i najbliższej okolicy. Co innego gdzieś daleko w górach, a sypie coraz bardziej, więc boję się, że będzie doszło do takiej sytuacji jak w Czechach, że ogłoszono stan klęski żywiołowej. Nawet na autostradzie ruch jest nieduży.